Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek i dzisiaj będziemy robić taki koktajl owocowy, taki smoothie, który robię sobie bardzo często po intensywnym treningu. Jak tak przychodzę do domu już tak padnięty, że mi się nic nie chce, no i oczywiście chce mi się bardzo pić, to taki koktajl, zobaczcie taką ilość jak wypiję, no to mam kolację. Jest bardzo zdrowy, bo tutaj jest i owoce, i jest dużo białka, mleko, siemię lniane, dużo siemienia lnianego i też dodaję dużo oliwy z oliwek, która, jak pewnie wiecie, jest bardzo, bardzo dobra dla naszego zdrowia. Posiada mnóstwo takich wartości, które sprawiają, że nasz organizm lepiej pracuje, zawiera te kwasy omega-3, które bardzo dobrze działają na serce. I taki koktajl właśnie po treningu, czy też po jakimś wysiłku, czy nawet po prostu na kolację, to jest bardzo dobry pomysł. Także zapraszam do oglądania. No muszę powiedzieć, że to jest mój ulubiony koktajl. Piję go albo staram się pić jak najczęściej, szczególnie po intensywnym treningu, ponieważ on posiada takie dwie główne zalety, które od razu widać. Po pierwsze, po takim koktajlu nie chce mi się jeść i to jest bardzo duży plus, no bo zazwyczaj jak z treningu przyjdę, no to jestem bardzo głodny. Druga bardzo zaleta duża, no to ponieważ tutaj jest dużo wody, ale nawet jakbym taką wodę pił, to ciągle mi się chce pić, a po takim koktajlu no, on doskonale gasi pragnienie, a ta ilość wody, która tutaj jest, no jest w zupełności, oczywiście no nie jest to na cały dzień, ale przynajmniej tak na godzinę czy dwie gasi pragnienie i już mi się nie chce pić, więc to jest naprawdę tak od razu. No jest przede wszystkim bardzo dobry smakowo, także bardzo polecam, żeby te koktajle sobie robić nie tylko po treningu, ale no one są bardzo dobre na śniadanie, na kolację. No i ten koktajl, szczególnie właśnie ten koktajl, tak starałem się dobierać składniki, żeby on był jak najbardziej, żeby on miał jak najbardziej pozytywny wpływ na organizm. No to on posiada takie nie tylko dwie, ale dwa główne składniki, które są naprawdę trudno przecenić ich właściwości. Pierwsza rzecz to jest siemię lniane. No, siemię lniane to polecam, żeby sobie wpisać w Google'ach, co siemię lniane dobrego może zrobić dla naszego organizmu. Oczywiście jedzone jedzone systematycznie, może nie codziennie, znaczy najlepiej jakby jeść je codziennie, ale nie, że raz, no to pewnie niewiele pomoże, ale gdybyśmy takie siemię lniane jedli systematycznie, byłoby stałym składnikiem naszej diety, no to naprawdę, no to poza tym, że bardzo dobrze wpływa na układ krwionośny, zmniejsza dolegliwości skórne, podobno ma nawet właściwości przeciwnowotworowe, no może nie leczy nowotworów, ale może tak jakby zapobiec nowotworom. Ma dużo błonnika, który jest bardzo ważny dla naszego organizmu. No i ma mnóstwo różnych, no jest bardzo dobre na wrzody żołądka, na jelita. Także takie siemię lniane, czy też w postaci takiego koktajlu, jak nie chcecie takiego koktajlu, no bo tutaj możecie powiedzieć, że jest dużo cukru, chociaż tak naprawdę to jest cukier z owoców i ja bym się bardzo tym nie przejmował. No przede wszystkim ja mówię tutaj o osobach zdrowych. No jeżeli ktoś ma jakieś dolegliwości, to warto jest wcześniej skonsultować się z lekarzem. Ja oczywiście nie chcę tutaj doradzać tego jako jakieś lekarstwo, natomiast dla osób, które nie mają jakichś specjalnych problemów zdrowotnych, no to bardzo polecam. Kolejna rzecz to jest oliwa z oliwek. No to jest, można powiedzieć, skarb dla naszego organizmu. Również działa przeciwzapalnie, ma bardzo dobre właściwości na układ krwionośny, na zakrzepy, znaczy przeciwdziała zakrzepom, no i mnóstwo różnych innych. To nie ma tutaj czasu, żeby nawet wymieniać wszystkich. Natomiast też polecam, żeby sobie wpisać w Google'ach oliwa z oliwek i jakie ma właściwości lecznicze. No i ogólnie no, jest to bomba witaminowa dla naszego organizmu, to wszystko razem.
Koktajl gotowy. Odpowiednia ilość na kolację. Jak taki koktajl sobie po treningu zrobię, no to już później muszę jeść. No jest przede wszystkim przepyszny. Bardzo polecam, żeby spróbować. To jest po prostu kompletny posiłek. Może być na śniadanie, może być na kolację, jako lekka kolacja. No i jest zdrowy i dobry. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji.